Proszę Państwa, gotujemy. Odcinek dwudziesty czwarty. Pączki. Dzień dobry. Witam serdecznie w ostatnim już odcinku drugiego sezonu kulinarnej serii Proszę Państwa, gotujemy. W dzisiejszym odcinku pączki. Powoli staje się tradycją, że w ostatnim odcinku sezonu pokazuję Państwu jakieś niepowodzenie, kulinarną klęskę. Pamiętamy przecież wszyscy naleśniki z butelki. Czy dzisiaj będzie podobnie? Wielkiej katastrofy co prawda nie będzie, ale czy wszystko pójdzie zgodnie z planem? Zobaczcie Państwo sami. Rozpoczynamy produkcję pączków. Potrzebuję pięćdziesiąt gramów drożdży, które w misce starannie nożem rozdrabniam. Następnie do drożdży wsypuję dwie łyżki mąki, a potem cztery łyżeczki cukru. Następnie sześć łyżek mleka wlewam do rondelka. Te sześć łyżek mleka w rondelku podgrzewam na niewielkim ogniu, mieszając. Mleka jest niewiele, podgrzewam maksymalnie przez jedną minutę, mieszając. Kiedy mleko jest już delikatnie ciepłe, wyłączam palnik i mleko wlewam do miski z drożdżami, cukrem i mąką. Wszystkie składniki dokładnie mieszam. Po wymieszaniu zostawiam ciasto na około dwadzieścia minut, aby wstępnie wyrosło. Następnie dodaję jeden kilogram mąki. Oczywiście bez tych dwóch łyżek, które wsypałem na początku. Czyli całościowo do tych pączków potrzebuję jeden kilogram mąki. Delikatnie ciasto należy posolić, wsypuję więc małą łyżeczkę soli. A teraz dodaję osiem żółtek. Rozbijam więc pierwsze jajko. Oddzielam żółtko od białka. Żółtko wędruje do ciasta na pączki. Natomiast białka są mi dzisiaj niepotrzebne. Zlewam je do kubka. Powtarzam tę czynność dla kolejnych siedmiu jaj. Rozbijam każde osobno nad talerzykiem. Jeśli jajko będzie zepsute, jest to dobry czas, aby to wykryć. Żółtka do ciasta na pączki. Natomiast białka zlewam do kubka, aby je wykorzystać w późniejszym terminie. Osiem żółtek w cieście, osiem białek w kubku. Można przejść do kolejnego etapu, a będzie to roztopienie stu gramów masła. Biorę ten sam rondelek, w którym wcześniej podgrzewałem mleko i pół kostki masła, czyli sto gramów, wrzucam do tego rondelka. Na niewielkim ogniu roztapiam masło, delikatnie mieszając. Kiedy masło jest już roztopione, zostawiam je, wyłączam palnik i masło spokojnie sobie wystygnie. Tymczasem do ciasta dodaję kolejne osiem łyżeczek cukru. Za chwilę wleję tutaj przestudzone masło. Jeżeli chcemy przyspieszyć studzenie masła, a mamy taką możliwość, to możemy wystawić je na chwilę w mroźny dzień, na przykład na balkon. Masło już wlane. Teraz w tym samym rondelku podgrzeję dwie szklanki mleka. Dwie szklanki minus sześć łyżek, które wlałem na samym początku. Czyli takie dwie niepełne szklanki mleka. Wlewam je do rondelka i na niewielkim ogniu podgrzewam przez około trzy minuty. Mieszam, aby mleko od spodu się nie przypaliło. Mleko zagrzane, wyłączam palnik i mleko wędruje do ciasta. Kolejny etap to oczywiście dokładne wymieszanie wszystkich składników. Ciasto jest lekkie, mocno klejące. Kiedy wyrośnie, będzie puszyste. Na samym końcu dodaję cztery łyżki spirytusu. Pączki będą smażone na oleju. Dodanie alkoholu spowoduje, że ciasto pączkowe nie będzie wchłaniać nadmiernych ilości tłuszczu w czasie smażenia. Spirytus wlany, mocny, dziewięćdziesięciopięcioprocentowy alkohol. Mieszam dokładnie. Mieszam jeszcze przez około pięć minut, a następnie zostawiam ciasto, aby rosło przynajmniej przez jedną godzinę. Może być nawet półtorej. Kiedy ciasto wyrośnie, na stolnicę wysypuję odrobinę mąki. Tutaj już biorę dodatkowe opakowanie mąki. Do ciasta poszedł cały jeden kilogram mąki. Proszę absolutnie do ciasta nie dawać mniej.
Ciasto wyrosło, jest mocno klejące. Takie ma być, leciutkie, puszyste, ponieważ mocno się klei. Po to właśnie mam mąkę, aby tę lepkość trochę zniwelować i łatwiej formować ciasto według własnej potrzeby. Układam taki placek grubości gdzieś półtora centymetra i wycinam z tego placka pączki. Czym wycinać? Najlepiej szklanką. Jeżeli weźmiecie coś szerszego, pączki będą oczywiście większe. Ja wycinam szklanką. Ciasto, które zostaje, zagniatam, formuję kolejną warstwę o grubości około półtora centymetra. Wycinam kolejne pączki. Póki co są to takie dość grube kółka. Po usmażeniu wyjdą z nich naprawdę piękne pączki. Wycinam kolejne porcje ciasta, zagniatam. Układam warstwę taką na centymetr półtora. Wycinam kolejne pączki, kolejne kółka. Odkładam na bok i tak aż do momentu, kiedy ciasto mi się skończy. Ciasto jest zbyt klejące, aby je wałkować. Po prostu ręcznie je rozpłaszczam, a potem wycinam kółka. Dobrze. Z tej ilości ciasta, które tutaj zrobiłem, pączków powstało mi trzydzieści sześć. Oto one. Czas je wypełnić nadzieniem. Aby to zrobić, potrzebujemy specjalny sprzęt, specjalną szprycę, strzykawkę spożywczą, do której ładujemy marmoladę. Każdy może wykorzystać swój ulubiony dżem, swoją ulubioną marmoladę. Nabijamy nią strzykawkę do pełna. Następnie zamykamy I próbujemy nadziewać pączki. Mały dołeczek i wbijam strzykawkę. Nie jest to proste zadanie. Jest to dość brudna robota. Brudna, ale i słodka. W końcu jeśli się ubrudzimy, to tylko marmoladą. Zaklejam dziurkę, formuję kulkę i odkładam. Próbuję nadziać kolejnego pączka. Dołeczek, wbijam strzykawkę i strzykawka się zepsuła. Z jakiegoś powodu nie chcę wstrzykiwać dżemu. Postanowiłem spróbować nadziewać te pączki łyżeczką. Niestety nie był to dobry pomysł. Ciężko tego pączka teraz skleić. No cóż, jakoś go wymęczyłem. Odkładam. Jest jaki jest. Ok. Czas przygotować olej. Jeden litr oleju wlewam do garnka. Garnek niewielki, taki półtora litrowy, maksymalnie dwulitrowy, żeby tam weszło około trzech pączków, nie więcej. Wtedy litr oleju nam spokojnie wystarczy. Olej przed smażeniem pączków rozgrzewam. Wiem już, dlaczego tamta marmolada nie przechodziła przez główkę strzykawki. Po prostu w tamtej marmoladzie były części owoców. Spróbuję z inną marmoladą. Nabijam strzykawkę do pełna. Zakręcam i Ok, tam jeszcze są owoce z poprzedniej marmolady. Muszę to wyczyścić. To, co mi się nachlapało, zbieram. Ładuję do strzykawki z powrotem. Dobijam do pełna. Zamykam i próbuję nadziewać pączki. Zaklejam. Formuję kulkę i odkładam. Kolejny pączek. Marmolada jest dość rzadka. Wypływa. No nic. Nadziewanie pączków przed ich smażeniem nie jest dobrym pomysłem. Spróbuję najpierw je usmażyć, a dopiero potem nadziewać. Pierwszy pączek testowo. Dość delikatnie się smaży, a więc olej jest jeszcze zbyt chłodny. Powoli pączek się rumieni. Obracam go w różne strony. Trochę go przytopię, aby równomiernie się usmażył. Po usmażeniu wyławiam go i odkładam na talerz. Czas usmażyć kolejne pączki. Tak jak mówiłem, do garnka wchodzą mi trzy sztuki. Obracam, aby z każdej strony ładnie się zarumieniły. Usmażenie takich pączków zajmuje około pięciu minut. Tak jak poprzednio trochę przytapiam te pączki.
aby ładnie, równomiernie były usmażone. Gotowe. Łowię, odkładam na talerz i tak smażę wszystkie, wszystkie pączki. Pilnuję, aby z każdej strony ładnie się wysmażyły. Można chwilowo zatopić za pomocą cedzaka. Dlaczego by nie? I piękne pączki już wysmażone będę nadziewał marmoladą. Spróbuję jeszcze inną szprycę. Ładuję strzykawkę do pełna. Zakręcam. Biorę pączka i z boku wstrzykuję niewielką porcję marmolady. Ok. Wypływa, bo jest rzadka. Kolejny pączek. Nadziewam i odkładam. I następny. Ponieważ ta marmolada była dość rzadka, spróbuję wziąć jeszcze inną. Ta jest gęściejsza. Nabijam szprycę po brzeg i nadziewam pączki. Ta marmolada jest zdecydowanie lepsza, jest gęściejsza, nie wypływa z pączków. Zatem nie polecam dżemów, marmolad z kawałkami owoców. One przez szprycę po prostu nie przejdą. Pączki nadziane. Tak się prezentują, poukładane już na talerzach. Do smaku można polać lukrem, można posypać cukrem pudrem.
Podaję, proszę Państwa, składniki. pięćdziesiąt gramów drożdży, jeden kilogram mąki, dwanaście łyżeczek cukru, dwie szklanki mleka, jedna łyżeczka soli, osiem jajek, ale wykorzystujemy wyłącznie żółtka, sto gramów masła, cztery łyżki spirytusu, jeden litr oleju do smażenia i marmolada do nadziewania pączków. I na koniec jeszcze mała wskazówka. Jeżeli ktoś nie ma zdrowia, cierpliwości, nerwów do nadziewania pączków, można po prostu ich nie nadziewać. Można zjeść je dokładając marmoladę łyżeczką prosto ze słoika na bieżąco w czasie jedzenia. Smacznego, do zobaczenia w kolejnym sezonie.